Siema, z tej strony Eleven, to jest ponownie koszmar Elevena, więc musimy... O, tu przecież się nie gra w WASD, co ja robię? Najlepszego, a tu się wyłączało, nie, nie, X, dobra. Problem mam ze spacją, bo mi się spieprzyła i muszę sobie kupić nową klawiaturę, no ale... Dobra, to nie będzie jakiś problem. Dobra, więc gdzie tu skończyliśmy, obudziliśmy się z tego koszmaru. Jest u mnie serek i jutro prawdopodobnie przyjeżdża Daria, o ile dobrze zrozumiałem, tak? W tej grze, tutaj. Nie tak na serio. No dobra, to wyjdźmy, zobaczmy, co tam się dzieje na zewnątrz. Bo tutaj podobno każdego dnia coś się zmienia najwyraźniej. Tam się nie można przejść, a myślałem już, że tam gdzieś dróżki prowadzą. A jak się kliknie Z? Czy tam spację? Nie. No nie, leczyć się nie chcemy, nie ma po co tutaj wbijać. Wbijmy tam tych konkretnych rzeczy, ja tu się zawsze gubię, gdzie co jest. A z tymi ludźmi jak teraz będę gadał, to będą inne dialogi, czy coś? O cześć 11. No dobra, nie mogę się doczekać twojego let's playa z Five Nights at Freddy's 4. Najlepsze piwo. No tak, jestem pełnoletni. No co, jakiś problem? Nie, dobra. Ja i tak tylko posoczek. Zaraz, mamy 623 zł. Tam były jakieś itemy, gdzieś w którymś sklepie, muszę tam zajrzeć i się rozeznać w tych... Gubię się w tych domkach. Dobra, tu jest pub. Więc tu możemy kupić na pewno coś do leczenia, tak? Czego sobie życzysz? Kup. Dobra, tu przyjdziemy później. Kupię sobie najpierw chyba jakąś broń, jeżeli tam będzie. Bo tam były takie rzeczy chyba, z tego co pamiętam, jeżeli to była ta gra. Albo mi się śniło. <laughs> Bo miałem koszmar. Elevena. No wiecie. A jednak w... Siema, z tej strony Eleven. Tak. Ja się z nim mogę zmierzyć, ja się z nim honorowo zmierzę. Czy no nie honorowo, bo teraz to już właściwie spierdoliłem, tak? Ale zdecydowanie to zrobię dopiero jak będę miał coś lepszego na stanie. Tam kogoś się nigdy bo nie pozna. Zapraszam, zapraszam, umiejętko najniższe ceny, czapka zimowa, śmierdząca skarpeta, no nie wiem, no nie wiem. Bronie gdzieś były. Już pamiętam dobrze, że gdzieś były bronie. No nie na rozrabianie, no spokojnie, a nie z tych, co rozrabiają. Nie, w ogóle. Tam na dole jest jakiś domek. Czy tutaj... Nie pamiętam, co te domki robiły. Wiem, że tam... Puk, puk, kto tam? Zamknięte, no dobra. No w końcu pewnie będzie otwarte, ktoś mi tam otworzy, strzeli mi w łeb. Nie, a już nie mogę nic kupić. Tylko tamtej nocy mogłem.
Och, witaj, mam coś dla ciebie. To jest może co... Nie jest to może coś bardzo wspaniałego, ale chcę, żebyś to dla mnie wypróbował i dał mi jutro znać, czy działa, okej? To było pytanie retoryczne. Trzymaj, na pewno ci się przyda. Dostałeś małą bombę. Na pomysł, żeby stworzyć to, co to wpadłem <laughs> we śnie, naprawdę. Wiesz, ty byłeś w tym śnie. Ta, to był bardzo dziwny sen. Ciekawe, ciekawe o czym był ten sen. Czemu tu nie ma żadnych twoich towarów? Tutaj były bronie, teraz sobie przypomniałem. Ej, no du, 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 du. Dobra, nieważne. Dobra, ale weźmy do pubu, kupmy sobie chociaż to, co mnie będzie trzymało przy życiu. Fanta. Przejdźmy się do tego gościa, bo miałem z nim zawalczyć. No niestety, musimy to czekać. Niestety, spróbujmy. Dobra, tak, wiem, wiem. Sklepiesz mi dupsko. Okej. Doładowanie alfa, zwiększa atak. Uuu, fajnie. Zdolności, szał bojowy. Zdolności pazury. What? <laughs> What? Ja myślałem, że on serio jakiś mocniejszy. Indiana awansuje na poziom 7 i uczy się nowej zdolności. Furia. Mam już dość. Dość! Dość! Mam cię dość, gówniarzu. Dość. <clears throat> Nakrztusiłem się. On też by to zrobił. Nigdy cię nie pokonam. Tak więc spieprzaj. Już nigdy nie wracaj. Okej, przepraszam. Sobie ten dom zaznaczę czerwonym krzyżykiem. Tu nie wchodzić, tu mieszka kretyn. Dobra, więc kupiłem sobie dużo rzeczy. Myślę, że mogę się jeszcze uleczyć. Raczej to mnie drogo nie wyniesie. No dobrze. Pełna hospitalizacja to wszystkich. Za 20 zł? Sprawdźmy to, bo zostałeś pewnie wyleczony. No w sumie tak. Tak, o, właściwie nas rzuca do łóżka. No teraz zauważyłem. Więc jeżeli za 20 zł ma nas wyleczyć wszystkich, no to luz, spoko. Czy ja czegoś nie pominąłem? Przejdźmy się może tutaj, bo nie wiem ile mam tego. Teraz już mam niedużo pieniędzy, ale... 88? Skąd? <laughs> Nie wiem, miałem 60 przecież. Dobra, więc to jest do odżywiania, więc to sobie też wezmę. Wezmę tego. To się może przydać. No już raczej nic nie zrobię, ale może to jest jakiś konkurs czy coś. Witam, witam, mamy drobne problemy techniczne. Wy wiecie, o czym ja teraz myślę. Zapraszamy jutro. Dzięki tobie ten zwierzak jest bardzo szczęśliwy. Super. Cieszę się.
Może się z nim jeszcze pogadamy coś. Witam w najlepszym... Dobra, okej. Czy to... Nie, to nie mogą być. Czy mogą? Jak Boga kocham! Eleven i Serek! Nie wierzę! Ta, spokojnie. Chciałem się zapytać, czy masz może... Eleven i Serek! Eleven i Serek! Okej? Dobra. Sorry. Nie chciałem. Naprawdę nie chciałem. Przepraszam. Okej. Dobra. Takie rzeczy się zdarzają. To jest tak. Dobra, więc nie wiem, co mam teraz robić. Komputer. No to co, nagrywamy coś? Jak to nagrywamy? No, ty i ja, razem. No. Spowoduje to przejście do nocy piątej. Może nie teraz. Sprawdźmy jeszcze wszystko tutaj w tym mieszkaniu. Tam myślę, że sprawdziłem wszystko w miarę możliwości. Jakby co, to sobie jeszcze zapiszę tą grę tutaj, żebyśmy mogli się wrócić, gdybym coś spierdzielił, to zrobię to między odcinkami. Dobra, idziemy nagrywać. Zróbmy tak. Tak, dobra. Idziemy noc piąta. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Było zajebiście. To już koniec tego odcinka. Dzięki wielkie za obejrzenie. I obczajcie inne filmy na Elevena. Na razie. On Serek tak mówi. No to co, czas iść spać. Śpisz u mnie, zawsze mogę odsunąć jedno łóżko. Nie, dzięki, mam opłacony pokój w hotelu, więc raczej przejdę tam. Wpadnę do ciebie później, na razie. No czyść. Okej, więc znowu zostałem sam z psem, będę spał z psem, okej. No ja w sumie śpię z psem. Tylko potem dostaję oszan od matki. Całe łóżko wlazło z rudej sierści psa. No. Dobranoc. Noc piąta. Już troszeczkę zaszliśmy, ale zbyt powoli mi idzie ta seria. Muszę się za to wziąć poważniej. Dlatego tutaj jestem. Co to jest? Cóż się stało? Ja bym się bał iść spać na swoim miejscu, Elevenku. Bardzo bałbym się iść spać, gdyby takie coś czyhało. Ja bym walczył ze snem i starał się nie usnąć. Bo to jest straszne. Ja bym oszalał. Coś tutaj się da zrobić? Te drzwi są zamknięte. Och, panie Elevenie, pan już tutaj? Uniżenie przepraszam, że musiał pan czekać. Jeszcze chwilka. Otworzyłem drzwi. Śmiało, zapraszam. Cóż to jest? Game Boy. Game Boy. Naprawdę jest mi bardzo przykro, że musiał pan na mnie czekać. Nie spodziewałem się, że zaśnie pan tak wcześnie. No cóż, mam nadzieję, że się pan zbytnio nie nudził. Lady Demon nie może doczekać się spotkania z panem. Jaka Lady Demon? Pan Serek wkrótce do nas dołączy. Proszę za mną.
Game Boy. Game Boy. Może Game Girl. Mam dla pana bardzo ważną wiadomość. Najprawdopodobniej nie widzi pan drzwi znajdujących się przed nami. Lady Demon, zwana także czwartą z demonów lub demonem piątej nocy, jest bardzo miła i uprzejma. Ale nie głupia. W związku z tym, aby uniemożliwić panu ucieczkę, nie żeby była ona konieczna, wszystkie nasze drzwi są niewidzialne. Nie stanowi to jednak dla nas problemu. Mamy wbudowany specjalny czujnik, dzięki któremu wyczuwam wyraźnie klamkę. Poprowadzę pana. Okej. Dobra. To może być problematyczne, skoro nie widzimy drzwi, to może być wiele sekretów ukrytych. Najwyraźniej. Lady Demon chce sprawdzić pana umiejętności, zanim się z panem spotka. Dlatego drzwi do kolejnego pokoju są zamknięte na klucz. Klucz jest gdzieś tutaj schowany. Pana zadaniem jest go odnaleźć i przynieść. Pierwsze co robię, to zapisuję tą cholerną noc. Czemu nie mogę biegać? Okej, w skrzynkach pewnie będzie coś, co mnie będzie zabijało. Jest pusta. Jest pusta. Jest pusta. No dobra, to faktycznie sprawdza moje zdolności otwierania skrzynek. Siema, z tej strony Eleven. Dzisiaj będziemy sobie otwierać skrzyneczki do CS-a. Ja wiem, że ja nie gram w CS-a i w ogóle nie mam skrzynek w CS-ie. No ale stwierdziłem, że mam skrzynki, to pootwieram, więc jakiś tam case opening jest. Tak to właśnie wygląda, tak? No. I god damn it. Duch. O! I fajnie. Rzut okularami. Furia, o! Oj, dużo obrażeń zbieramy. Wezmę ogień alfa i pazury. No dobra, no więc ogień alfa na duchy najwyraźniej. Zdecydowanie. Zdecydowanie ogień alfa na duchy. Więc tego się pozbyliśmy. Znalazłem klucz, okej, super. Ale sprawdzę resztę, czy tutaj coś jeszcze nie jest ukryte, bo Ta gra jest pełna sekretów. Oj, tu jest ściana niedorobiona chyba tak przypadkowo. A myślałem, że to jest... że tutaj coś miało być. Jakieś przejście. Jest pusta. Mucho, odejdź. Mucha mi siedzi na ręce. I mnie łaskocze. Mam klucz, a na razie sobie nie pogadam, chcę jeszcze się rozejrzeć. No przed tym nie ucieknę, bo nie mogę biec. No dobra. Zdolności, ogień alfa, atak, tyle.
No i tyle. Tyle by było. Więc na dwa razy z ognia alfa duch schodzi. Tyle dobrze. Jest pusta. A czemu to nadaje takiego dramatyzmu, że ja nie mogę teraz biegać, tylko sobie chodzę spokojnie. Dobra, okej, rozumiem. Nie wiem, czy chcę z tobą walczyć. No w sumie levelowanie jest ważne. No ale nie chcę tego potem spierdzielić. No dobra, chodź. Oby to był duch. O ja pierdzielę. Ogień alfa, duch, zdolności, pazury, nietoperz. Okej, zrobimy tak. Nietoperze mają więcej tego niż... Okej, więc właściwie Indiana coś robi tym nietoperzom. Więc ja zajmę się duchem, a on nietoperzami. Atak, nietoperz. To był atak czy pazury? Pazury to były chyba. Doskonałe uderzenie, brawo. Więc atak, nietoperz A. Zdolności, nie furia, pazury, nietoperz A. No dobra. Myślę, że tak to już go załatwimy, bo ten tu tutaj szybko schodzi. A może i nie. Zdolności, a rzut okularami weźmiemy tak i pazury, bo i tak pazury nic nie kosztują. No i super. I już padł. Okej, nie było tak źle. Punkty doświadczenia też są ważne, bo przez to odblokowujemy różne... Czy odblokowujemy? No levelujemy w górę, tak? I dzięki temu jesteśmy mocniejsi, więc to też jest ważne. Musiałem sobie mikrofon przestawić, bo gadałem tak obok niego praktycznie. Ubl, up, ktfu. To jest jakiś... Czy to nie jest... Próbuję to rozszyfrować, żeby pozamieniać litery, że to może być anagram, ale nie, no. Z pierwszego może być lub albo ból z błędem językowym, ortograficznym, przy czym RKS chyba takich błędów nie popełnia. A może to jest szyfr Cezara. RKS, ty trollu. Specjalnie sprawdziłem sobie to w ten sposób na kartce. No nie zobaczysz, bo jest zbyt podświetlone. I sprawdziłem to też, żeby nie było żadnego zaskoczenia, w sensie, żeby nie było niedomówień, że coś sprawdziłem źle. To jest szyfr Cezara. I te słowa oznaczają dokładnie to. To jest szyfr Cezara.
Jakie trollstwo. Dobra, nieważne, okej, nieważne. Wracajmy do gry. To jest szyfr Cezara, więc to może być podpowiedź do tego, że szyfru Cezara w tej grze może będzie potem więcej. Trzeba na to będzie uważać. Mam klucz, tu są drzwi, czy ja mam do nich wejść, czy mam... Może zapiszę sobie. Co? W sumie to powinienem się uleczyć, nie? Duża fanta. No tak, tak, dokładnie. Butelka wody. Jest okej, zapisz. Dobra. Świetnie! Świetnie. Proszę za mną. Nie, bo ja tutaj lubię tak te głosy udawać, bo to tak fajnie klimatu nadaje tej grze. No dobra, no ja się wyprzedzę, patrz.
Jaki on płaski jest boku, jaki on płaski.
O, ja tu wiem gdzie iść, tu są drzwi otwarte, takie... Gdzie są drzwi? Abracadabra. Idziemy dalej. Okej. No to troszkę będzie ciężko z ucieczką, tak serio. Tu czeka na pana kolejne wyzwanie. Nie mogę panu powiedzieć, o co chodzi, ale tym razem Lady Demon zostawiła panu podpowiedź. Gdyby mógł, dałby ci klucz bez... Gdyby mógł, dałby ci klucz bez wahania. Gdyby mógł, ale nie może, bo jest zbyt nieśmiały. Nieśmiały! Ja już wiem wszystko, o co chodzi! <laughs> Nie! Nie, nie mam pojęcia, jak on będzie wyglądał w tej grze. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, chyba powiem, no SCP-049, nie, zaraz to 0, 049 to był? Już pogubiłem. 096, SCP-096, okej. Powodzenia. Gdyby mógł, dałby ci klucz, ale nie może, bo jest nieśmiały, więc niekoniecznie to może być ten SCP. To jest on. Dałby mi klucz, ale jest nieśmiały. O kogo może chodzić? Nie mam pojęcia. Chwila, moment. Poznaję te dźwięki. Coś jest nie tak. Nie. To nie może być. No i zastanawiam się, jak go zrobił. Naprawdę. O w mordę. On tu właściwie jest. To jest creepy. To jest creepy. Wiecie, nagrywam trochę, na razie tutaj skończę, bo i tak mi dzwonią do drzwi, więc będę musiał kończyć nagrywanie. Dzięki wielkie za obejrzenie. To było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.